Zobacz, jak szybko możesz zamienić relację w post na Instagramie. Ale zanim o tym, kilka ciekawostek na temat relacji na Instagramie. Czy wiesz o tym, że relacje na Instagramie mogą być udostępniane znajomym bądź bliskim znajomym? Nie musisz też udostępniać wszystkim osobom, na przykład osobom, którym nie chcesz. Konta biznesowe na Instagramie mają to do siebie, że mają dodatkowe narzędzia. Narzędzia, które pozwalają sprawdzić, zobaczyć na przykład statystyki, jak one, dane filmy, dane rolki, dane relacje są odbierane wśród swoich obserwujących osób. Czy wiesz o tym, że Instagram oferuje w relacjach interaktywne naklejki typu quizy, różne pytania, różne jakieś tam możliwości tworzenia, dodawania linków? To powoduje, że bardziej przez interakcję ze swoimi odbiorcami możesz poznać ich różne potrzeby, to czym oni się interesują, co by chcieli u Ciebie na przykład zobaczyć. Zapewne wiesz o tym, że relacje na Instagramie po 24 godzinach znikają, dlatego jest możliwość utworzenia relacji wyróżnionych, czyli na głównym jakby swoim profilu masz taką pod spodem zakładkę wyróżnione relacje, gdzie możesz je sobie zapisać, czyli na przykład tworzysz na początku relacje i gdy one są już utworzone i w ciągu 24 godzin one się tam po prostu przemieszczają, czyli te kafelki są udostępnione Twoim odbiorcom, to z tych właśnie relacji, które zostały udostępnione przez Ciebie, możesz sobie utworzyć relacje, które będą cały czas widniały na Twoim profilu. Ok, nie przedłużam i zapraszam Cię do tutorialu. Wchodzimy w swoje relacje i na dole klikamy tutaj po prawej stronie trzy kropki. Teraz udostępnij jako post, klikamy i tutaj tworzymy sobie post z naszej relacji. Klikamy dalej, uzupełniamy dane. Wpiszmy tutaj jakiś opis, powiedzmy, że będzie to test. Pamiętaj tutaj, żeby uzupełnić wszystkie informacje, które będą jakby odzwierciedlały Twój film. No i gdy wszystkie masz informacje uzupełnione, klikasz udostępnij. Mam nadzieję, że ten krótki materiał filmowy pokazał Ci, w jaki sposób możesz sobie zamienić relację na post na Instagramie. A jeżeli interesujesz się dodatkowo nowymi technologiami, w tym sztuczną inteligencją, to tutaj masz, zobacz stronę, zapisz się na 3-dniowe bezpłatne webinary, gdzie pokazuję sztuczną inteligencję, jak można sobie ją połączyć z social mediami, jak można ją wykorzystać do swojego biznesu, co pozwoli Ci na uzyskanie więcej czasu oraz na rzeczy, którymi Ty się interesujesz, a które możesz delegować sztucznej inteligencji. Także zapraszam, a my w kolejnym odcinku widzimy się już niedługo. Trzymaj się, do usłyszenia, zobaczenia. Cześć!